Witam serdecznie, Lech Pilarski. Białystok na Podlasiu nie jest jedynym miejscem na mapie o tej nazwie. Jest między innymi w Izraelu oraz na Syberii. Dzisiaj odwiedzimy ten w Rosji. Opowiedzą nam o nim dyrektor Muzeum Pamięci Sybiru w Białymstoku profesor Wojciech Śleszyński oraz doktor Tomasz Danilecki, również z tej placówki. Witam panów, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
To może przybliżmy, gdzie ów syberyjski Białystok jest, gdybyśmy chcieli poszukać go na mapie. Ja wiem, że Google by zrobiło to lepiej, czy Google Maps. Natomiast tak jak panowie byliby w stanie zaanonsować ową miejscowość.
No to przede wszystkim na Syberii należy odnaleźć miejscowość Tomsk. Tomsk, który jeszcze w dziewiętnastym wieku uznawany był za nieformalną stolicę zachodniej Syberii. Dzisiaj został częściowo zdegradowany przez Nowosybirsk, bo kolej transsyberyjska właśnie przebiegła przez tą drugą miejscowość Nowosybirsk. Tomsk został troszkę z boku, ale to była historyczna stolica zachodniej Syberii. Natomiast od tej stolicy, od Tomska, około dwieście kilometrów na zachód znajduje się miejscowość Białystok. Dokładnie o takiej samej nazwie jak nasz Białystok, czyli Białystok Syberyjski.
Czyli z tą koleją mieli podobnie jak na Podlasiu. Wiele miejscowości nie chciało się zgodzić na kolej i w związku z tym zostało rozwojowo zdegradowanych, a tam wybrano Nowosybirsk, on się bardziej rozwinął, w związku z tym Tomsk spadł trochę, jeśli chodzi o znaczenie.
Tak jest, natomiast z naszego punktu widzenia historycznego zyskał. Dlaczego zyskał? Dlatego, że zachował znaczną część tradycyjnej zabudowy syberyjskiej drewnianej i dzisiaj wygląda naprawdę pod tym względem wyjątkowo, no bo Sybirsk po prostu został zabudowany nowymi budynkami, zwłaszcza w czasach sowieckich. Tomsk nie został tak zdegradowany, trochę poprzez, dzięki temu, że został lekko na uboczu.
To zajrzyjmy, to pytanie do pana Tomasza Danileckiego. Jak wygląda Białystok? Czy również zachował się w sensie no, starości, zabudowy i tym podobnie?
<laughs> Gdybym miał do czegoś porównać to, jak Białystok syberyjski wygląda, to najbliżej mu chyba do takich mm, zapomnianych małych wiosek na Białorusi, gdzieś na Grodzieńszczyźnie. Jest to gdzieś u...
Jakbyśmy pojechali do Wasiliszek.
coś, coś w tym rodzaju, jako że Wasiliszki również znam, to tak. Różnica jest może taka, że w syberyjskim Białymstoku jak zacznie padać śnieg gdzieś tam około października czy listopada, to kończy w maju, że mróz sięga pięćdziesięciu stopni i że dzieci boją się tam niedźwiedzi, które jak się, nie daj Boże, wybudzą w zimie, to nie ma innego sposobu jak poradzenie sobie z ich wściekłością, jak celny strzał ze sztucera. Więc może różnica jest taka.
A skąd się tam wzięli białostoczanie czy mieszkańcy województwa podlaskiego, panie profesorze?
No, czy nie możemy mówić w tamtym okresie o województwie podlaskim, dlatego że były to tereny guberni grodzieńskiej, bo mamy przełom dziewiętnastego dwudziestego wieku.
No tak.
Nam się przede wszystkim Syberia kojarzy z cierpieniem dziesiątek, setek, setek tysięcy naszych obywateli, czy to z czasów carskich, czy to z czasów stalinowskich. Natomiast warto też pamiętać o tym stosunkowo krótkim okresie w historii Syberii, kiedy to stanowiła miejsce nadziei. Koniec dziewiętnastego wieku, gwałtowny wzrost ludności tutaj, na terenach polskich, powoduje, że część osób szuka swojej szansy w migracji. Emigruje do Europy Zachodniej. Takim wymarzonym miejscem są oczywiście Stany Zjednoczone za oceanem, ale takim miejscem paradoksalnie na przełomie dziewiętnastego dwudziestego wieku staje się też Syberia. Władze carskie robią duże ustępstwa, dają wiele przywilejów po to, żeby tutaj ta przeludniona wieś przynajmniej częściowo ją odciążyć i mieszkańcy, którzy chcą szukać swojej szansy, mogą się udać na Syberię.
To był jeden z punktów programu rozwoju Rosji ówczesnego premiera.
I tak jest, znaczy to oczywiście my to znamy jako reforma Stołypina i to jest już początek dwudziestego wieku, ale sam proces zaczyna się już nieco wcześniej, w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku, kiedy nabiera rozpędu. Najpierw zresztą władze carskie przede wszystkim zwracają uwagę na ludność prawosławną, ale później dochodzą do wniosku, że tak naprawdę także i społeczność katolicka tutaj z naszych terenów może wyjeżdżać na Syberię i zachęcają. Mamy w swoich zbiorach broszurę wydaną w języku rosyjskim i polskim. Ta broszura znajdzie się na wystawie, którą właśnie budujemy w Muzeum Pamięci Sybiru. Broszura, która zachęca do przesiedlenia się na Syberię. I właśnie z takiej szansy skorzystali mieszkańcy guberni grodzieńskiej, którzy założyli tam, niedaleko Tomska, było dwieście kilometrów w tamtych kategoriach, to naprawdę jest niedaleko, właśnie Białystok, Białystok Syberyjski.
No i jest spora grupa, i jeszcze spora grupa, panie doktorze, jeszcze spora grupa mieszkańców województwa no, obecnego podlaskiego, a wówczas, jak zaznaczył pan profesor Śleszyński, guberni grodzieńskiej, spora grupa mieszkańców pojechała także budować kolej transsyberyjską.
Ja bym dodał, może, może dodałbym jeszcze, Tak, oczywiście dlatego, że budowa kolei stała się bardzo istotnym takim impulsem kolonizacyjnym w odniesieniu do obszaru Syberii.
Na Syberii.
Tak, ale chcę zwrócić na jeszcze jeden element uwagę. Być może nie byłoby takiego dużego parcia na wschód, z którego dzisiaj do końca sobie nawet nie zdajemy sprawy, bo nie jest to temat całkiem przebadany. Więc nie byłoby takiego parcia, gdyby nie pewien nacisk jednak oddolny. To nie były tylko kwestie zachęt ze strony władzy, ale również no, po prostu ciężkiej sytuacji życiowej, materialnej, zarówno chłopów e, zamieszkujących e, obszary Kresów, ale też chociażby robotników z Zagłębia Dąbrowskiego. W końcu dziewiętnastego wieku i na początku dwudziestego wieku ci ludzie po prostu szukali miejsca do życia. Z jednej strony było tak, że chłopi na wsi dostali wolność osobistą, mogli się przenosić wreszcie, nie byli przywiązani do swoich dotychczasowych właścicieli, ale nie mieli z czego żyć. I oni właśnie po prostu szukali sobie nowego miejsca do założenia gospodarstwa. W momencie, kiedy pojawiła się kolej, kiedy podróż stała się dużo szybsza, łatwiejsza, względnie bezproblemowa i do tego doszły jeszcze zachęty właśnie ze strony władz, to, to trudna do określenia liczba, zwłaszcza w odniesieniu do Kresów dawnego, Wielkie, do dawnego Wielkiego Księstwa Litewskiego, duża, duża liczba ludzi ruszyła po prostu na, na wschód i tam szukała nowego, no, nowej ojczyzny.
I właśnie w ten sposób powstał Syberyjski Białystok. Ilu ludzi się tam osiedliło, panie profesorze?
No, na początku mówimy o ponad stu osobach. Jest to kilka, później jest kilkanaście rodzin, dlatego że ta fala to oczywiście to, to były fale, to nie były, to nie był jeden eksodus, co jest też charakterystyczne. Stosunkowo szybko w Białymstoku Syberyjskim budowany jest Kościół katolicki i co też warto podkreślić, po powstaniu styczniowym nie ma mowy tutaj na naszych ziemiach, na ziemiach polskich o budowie świątyń katolickich. Natomiast tam daleko na Syberii władze nie robią problemu. Jeżeli lokalna społeczność chce zbudować świątynię katolicką, nie ma sprawy, nawet w dużych miastach syberyjskich, chociażby takim jak Irkuck, powstaje, powstaje murowana świątynia. Zresztą w Tomsku to dzisiaj jest Kościół katolicki, nigdy nie został zniszczony, chociażby dlatego, że został zamieniony na planetarium. Dlatego przetrwał czasy sowieckie, dzisiaj jest ponownie kościołem katolickim. I to jest tak, że tam, gdzie jest kościół katolicki, ściąga to nowe grupy osadników, osadników oczywiście katolickich.
I około stu ludzi się osiedliło. W takim szczytowym okresie rozwoju to ile osób tam mieszkało, panie doktorze?
No, z, z tego, co opowiadał nam Wasyl Haniewicz, białostoczanin, chyba najsłynniejszy syberyjski białostoczanin, to, to było to około dwustu mieszkańców. Natomiast no, różne sytuacje, przede wszystkim dzisiaj, powodują wyludnianie się tych wiosek syberyjskich. Głównie chodzi tutaj o problemy z pracą. Więc tak jak rozmawialiśmy przed rokiem, to jest około stu mieszkańców, czy stu rodzin, może tak powiem, zamieszkujących Białystok.
Obecnie.
Tak.
Czyli,
Tak jest. Spis z tysiąc dziewięćset szesnastego roku, był taki spis powszechny, wykazywał dziewięćdziesiąt pięć gospodarstw. Z tego w tych gospodarstwach było dwieście sześćdziesiąt koni i trzysta siedemdziesiąt cztery sztuki bydła. Bo będąc w Tomsku udało nam się dotrzeć w archiwum obwodowych do danych. Zresztą dzisiaj spotkamy się przy okazji książki. W tej książce, o której mówimy, czyli książka, która opowiada historię syberyjskiego Białegostoku, jest nawet jedna fotokopia spisu powszechnego z tysiąc dziewięćset szesnastego roku, obejmująca mieszkańców właśnie Białegostoku syberyjskiego.
no bo rozmawiam z autorami albumu wydanego przez Muzeum pod tytułem Syberyjski Białystok. Przepiękne zdjęcia. Jakby, panie doktorze, można było opowiedzieć, oczywiście w skrócie, widoki w syberyjskim Białymstoku? Czy ta okolica jest ładna? Jak to, jak można by sobie to miejsce wyobrazić?
No, wieś jest rozrzucona na wzgórzach. Byliśmy tam w sierpniu, w końcu sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, a więc pora była jak najbardziej sprzyjająca takim, takim wizytom, bo było ciepło, naprawdę ciepło, powyżej dwudziestu stopni. I cóż, no to jest tak, domki są drewniane, bogato zdobione w kolorach błękitu, zieleni, niektóre są niemalowane, ale takie przyszarzałe od słońca i od mrozu pewnie również. No cóż, pasą się krowy na pastwiskach, widać płoty drewniane.
Dobra ziemia?
To nie wydaje się, no nie jest to jakieś wielkie bogactwo, ale, ale też pamiętajmy, że przecież w swobodę gospodarowania tych ludzi w którymś momencie, w latach dwudziestych wkroczył bolszewizm, wkroczył komunizm, który zabrał tym ludziom możliwość uprawy ziemi na kilkadziesiąt lat.
Czarnoziem, tak?
I to, co dzisiaj możemy tam obserwować, to są maleńkie działki przyzagrodowe, które kiedyś przyznano kołchoźnikom i ta umiejętność uprawy ziemi przez indywidualne osoby gdzieś tam powoli zanikała przez lata. Jak się jedzie do syberyjskiego Białegostoku, to widać potężne połaci obsiane pszenicą, zbożem, które ewidentnie są polami kołchozowymi. I te pola przeplatają się pozostałościami tajgi, które, której większość jest wycięta, a te pozostałości niewiele się różnią w gruncie rzeczy od lasów brzozowych czy liściastych, które gdzieś tam jadąc w okolicach, w okolice Hajnówki od, od naszego Białegostoku możemy wzdłuż drogi obejrzeć.
No właśnie, panie profesorze, to przywołajmy te tragiczne losy syberyjskiego Białegostoku z okresu sowieckiego.
No oczywiście, tak jak powiedział tutaj pan doktor, zaczyna się to już w latach dwudziestych. Pierwszą ofiarą pada miejscowy ksiądz, który zostaje usunięty z kościoła. Kolejny etap to jest walka o to, żeby w Białymstoku syberyjskim stworzyć kołchoz. Ludzie przywiązani do ziemi stawiają opór. Władza sowiecka musi użyć siły i dopiero po pięciu latach, dlatego że pierwsze próby są w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym, dopiero po, pierwszych, po pięciu latach w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku udaje się stworzyć kołchoz. Natomiast bez wątpienia największa tragedia dotyka tą polską miejscowość na Syberii. Podkreślam polską, bo to będzie miało olbrzymie znaczenie w czasie wielkiego terroru. tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy do tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy rok w ówczesnym Związku Sowieckim jest szalejący terror stalinowski. W ramach tego, dokładnie w ramach tego terroru Ludowy Komisarz Spraw Wewnętrznych Mikołaj Jeżow wydaje słynną dyrektywę zero zero cztery osiem pięć, która mówi o rozpoczęciu operacji polskiej i na całym obszarze Związku Sowieckiego muszą zostać wypełnione normy, czyli krótko mówiąc aresztowania i rozstrzelania odpowiedniej liczby Polaków.
Między innymi Akcja Polska.
No trudno na Syberii szukać e, Polaków, a trzeba. Mało tego, jeszcze trzeba szukać Polaków, którzy jakoby mają współpracować z polskim wywiadem. Przecież trudno oczekiwać, że polski wywiad miał, miał wpływy na Syberii. Natomiast normę w systemie sowieckim trzeba było wypełnić. I N K W D przychodzi do miejscowości Białystok na Syberii w nocy z jedenastego na dwunastego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Prawie wszyscy mężczyźni zostają aresztowani, garstka tylko zwolniona, natomiast o reszcie ginie słuch. My oczywiście dzisiaj wiemy, że zostali rozstrzelani w ramach represji właśnie z okresu wielkiego terroru. Jest to olbrzymia tragedia. Białystok syberyjski już nigdy nie podniesie się gospodarczo, nigdy nie, nigdy nie podniesie się mentalnie. Żony, matki zaczną się nieśmiało upominać o te ofiary dopiero w okresie pełnego Chruszczowa, czyli tak naprawdę to będą już lata sześćdziesiąte dwudziestego wieku.
Tutaj dodałbym jeszcze jedno, jeden ważny element, ponieważ dramat operacji polskiej, która my sobie nie do końca może zdajemy sprawę z tego, jak to wyglądało. Dużo się mówi o tym, jak operacja polska wyglądała na Ukrainie gdzieś, czy na, na, na Białorusi. Natomiast na Syberii to była, to było takie laboratorium terroru. Tamtejszy szef N K W D Siergiej Mironow wraz z, z pierwszym sekretarzem Eichem niejakim, oni jako pierwsi pokazali, jak mają działać trójki N K W D i odsetek zamordowanych Polaków spośród aresztowanych wynosił ponad dziewięćdziesiąt procent. To jest, to była po prostu prawdziwa masakra i skutkiem tego było coś, co możemy obserwować do dzisiaj, że ci, którzy pozostali żywi, zaczęli się polskości wypierać. Oni zaczęli nadawać swoim dzieciom rosyjsko brzmiące imiona. Oni wypierali się swojej wiary, a przynajmniej nie przyznawali się do tego głośno i starali się za wszelką cenę przez kolejne dziesiątki lat pokazywać, że są lojalnymi obywatelami sowieckimi. I dopiero dzisiaj, dopiero po, po roku dziewięćdziesiątym powoli odkrywają swoją tożsamość i no, wiele historii zostało z pewnością zapomnianych, o wielu nigdy się nie dowiemy, ale takie dramaty jak w Białymstoku dotyczyły każdej z około sześćdziesięciu stricte polskich wiosek na Syberii Zachodniej i nie wiemy jakiej jeszcze liczby wiosek, w których, w których Polacy stanowili tylko część, by, byli tylko jakimś odsetkiem mieszkańców, ale każdy, kto w tamtym okresie, po trzydziestym szóstym roku nosił polsko brzmiące imiona i nazwiska, po prostu był narażony na aresztowanie, z czym się przeważnie wiązała śmierć.
Udało się mimo wszystko przetrwać tej miejscowości do lat dziewięćdziesiątych. Zrobiło się o niej głośno między innymi za sprawą tamtejszego kościoła. Panie profesorze.
Tak jest, Kościół przetrwał. Kościół, parafia formalnie zostaje zlikwidowana w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Kościół zostaje zmieniony na magazyn. Ponowna zmiana to jest wiejski klub. I dla młodego pokolenia właściwie ten budynek kojarzył się z klubem, nie kojarzył się z kościołem. Ale przychodzi okres Gorbaczowa, okres odwilży i można pomyśleć o reaktywacji parafii.
I w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku zapada decyzja o ponownym powołaniu parafii. Władze przekazują bardzo zrujnowany budynek, ale budynek mimo wszystko istniejący kościoła. Społeczność odnawia ten budynek, buduje ponownie wieżę i świątynia jest używana. Świątynia, która pełni rolę sakralną, ale też jest symbolem tej miejscowości, pokazuje korzenie ludzi, którzy tam przybyli.
Mieliśmy do czynienia z tragicznym wydarzeniem, bo ten kościół, który przetrwał tę zawieruchę sowiecką, spłonął i trzeba było go odbudować. Jak to dzisiaj wygląda, panie doktorze?
No,
To mogę powiedzieć po pierwsze o sytuacji, którą widziałem przed przeszło rokiem, ale też w oparciu o informacje, które od czasu do czasu podsyła nam ojciec Krzysztof Korolczuk, rodem z białostockich Dojlid, jezuita, który opiekuje się tamtejszą społecznością katolicką. Więc mm, kiedy byliśmy tam rok temu, kościół już stał, był zadaszony, miał prawie ukończoną wieżę. Natomiast kilka miesięcy później, w grudniu, ojciec Krzysztof podesłał nam zdjęcia z pierwszej wigilii, która się tam odbyła. Chociaż kościół nie został jeszcze wyświęcony, bo pandemia uniemożliwiła zorganizowanie uroczystości, która się miała odbyć trzynastego czerwca bieżącego roku w dzień, w święto świętego Antoniego, bo takie wezwanie ten kościół ma od początku i wtedy miał być ponownie wyświęcony. No nie, nie było to możliwe, ale uroczystości się tam odbywają. Była, było pierwsze, była pierwsza pasterka, była, była pierwsza rezurekcja na Wielkanoc. No i jak się pochwalił ostatnio ojciec Krzysztof, były też pierwsze chrzciny, takie symboliczne, kiedy ochrzczono dziewczynkę Wioletkę, która miała być ochrzczona w dwa tysiące siedemnastym roku, w dniu, w którym kościół spłonął, ale wtedy było to niemożliwe i, i teraz właśnie piętnastego sierpnia bieżącego roku ta właśnie malutka Wioletka została ochrzczona.
A zatem kościół istnieje, możemy nadal wspierać tę, tak i żyje, możemy nadal wspierać tę placówkę.
I żyje, tak.
W internecie z pewnością Państwo znajdziecie wszelkie namiary, wszelkie, wszelkie kontakty. Jakby co, to oczywiście do Muzeum Pamięci Sybiru warto się odezwać. Panie profesorze, tak na zakończenie, przetrwa tamtejsza społeczność, jak pan sądzi?
no, bez wątpienia przetrwa. To jest tak, że tutaj pan doktor mówił, byliśmy rok temu, ja miałem przyjemność być też rok wcześniej. Mamy świetny kontakt ze społecznością polonijną na Syberii.
Pani sekretarz, przewodnicząca tej wspólnoty to jest pani dziekan jednego z uniwersytetów, Uniwersytetu Pedagogicznego w Tomsku. Mamy świetny kontakt i co też jest fajne, widzimy chociażby na naszym Facebooku, że społeczność z Tomska lajkuje postępy w budowie naszego muzeum i nie mam wątpliwości, że tak jak my będziemy chcieli być tam w Białymstoku Syberyjskim za rok, w czerwcu, kiedy będzie konsekracja kościoła, bez wątpienia delegacja Polaków z Tomska przyjedzie do nas siedemnastego września, kiedy my będziemy otwierali Muzeum Sybiru.
Będziemy o tym, o tych dniach pamiętali. Na razie możemy odesłać naszych słuchaczy do albumu Syberyjski Białystok wydanego przez muzeum, w którym to Państwo znajdziecie historię tej miejscowości, ale co najważniejsze, dokumenty i również zdjęcia obrazujące funkcjonowanie tamtejszej społeczności. Panie doktorze.
Tak, rzeczywiście zdjęcia udało nam się zarówno zrobić na miejscu, jak i pozyskać zdjęcia archiwalne, zarówno od pana Wasyla Haniewicza, jak i z miejscowych archiwów i muzeów. Są to zdjęcia zupełnie unikalne, zupełnie nieznane, pokazujące życie i Polaków na Syberii, i innych ludów syberyjskich, i tego, jak to osadnictwo wiejskie tam w końcu dziewiętnastego wieku i na początku dwudziestego wieku rodziło się. Naprawdę warto zajrzeć do tej książki. Również z, tu będę, tu będę może swoje dzieło troszeczkę chwalił z uwagi na wywiady, dwa wywiady, które są z ojcem Krzysztofem Korolczukiem i z Wasylem Haniewiczem, badaczem polskich dziejów syberyjskiego Białegostoku.
A zatem odsyłamy do tegoż albumu. Panie profesorze, nawiązany kontakt będzie owocował, bo będzie też ważny dla Muzeum Pamięci Sybiru.
Proszę Państwa, to jest tak, że funkcjonujemy czwarty rok, natomiast już w samej Rosji mamy podpisanych kilka umów, które skutkują rewelacyjnymi materiałami. Powiem w ten sposób, mamy umowę podpisaną z drugim co do wielkości muzeum etnograficznym na świecie. Pierwsze jest British Museum, drugie jest w Sankt Petersburgu Kunstkamera. Mają niesamowite zbiory, jeśli chodzi o badania etnograficzne polskich badaczy, którzy zesłani zostają po powstaniu styczniowym i tam bardzo często, żeby nie zwariować na tej Syberii, prowadzą badania. Mamy kontakt z Muzeum Gułagu, z Wielkim Muzeum Gułagu w Moskwie, ale mamy kontakt właśnie z lokalnymi muzeami. Efektem tej współpracy jest ta książka, Współpraca z Muzeum Obwodowym w Tomsku. Proszę mi wierzyć, proszę Państwa, te zdjęcia pokazujące Szeregi osób, które idą na Syberię, jadą pociągiem, później przemieszczają się statkami, czy przy pomocy zaprzęgów, pierwsze wytyczania działek, budowa ziemianek,
Panie profesorze, my już musimy kończyć, po szczegóły odsyłamy.
w kolejnym etapie domów, to jest to w tej książce.
To jest właśnie to wszystko w tej książce. Dzisiaj opowiadali nam o syberyjskim Białymstoku dyrektor Muzeum Pamięci Sybiru profesor Wojciech Śleszyński oraz doktor Tomasz Danilecki, również z tej placówki. Dziękuję panom bardzo za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Lech Pilarski, do usłyszenia.